Zapomniałem wspomnieć o tym, że kiedy szedłem wzdłuż rzeki, widziałem jej poziom. Był większy niż kiedykolwiek widziałem. Ta tama i legowiska, na których ludzie zwykle siadali i bawili się z psami, a one się mogły nawet kąpać, jest zalany. Nie. Jest problem z Odrą już od jakiegoś czasu, ale chyba teraz, kiedy przeszła duża fala upałów, powinniśmy się chyba obawiać powodzi, a przynajmniej częściowo. Ja, ja, ja już, ja już przekonałem się, jaki to pro, problem trochę. Nie miałem, nie wpadłem do rzeki, ani nie, nie skoczyłem na głęboką wodę, jak, jak już wcześniej wspominałem, ale na, ja to nazywam wpadłem do kałuży. Miano, mówię o chodzeniu wokół krzewów <clears throat> i liści przy drodze na rzece. Całe mokre i mia, miałem strasznie mokre buty. Już wtedy pomyślałem, że może zbliżam się do tak, leśniczych, którzy zwykle chodzą po, ba, po, ba, <clears throat> po bagnach. Te, ale, da, ale daleko do, do takiej rzeczy. Ja przynajmniej, ale jakiś to początek i odmia i zmiana w porównaniu do moich codziennych suchych butów, a i, te, i jakby letnich sandałów.